English only. Czemu jak piszę sell, to ludzie mi piszą po rumuńsku? Chuja tam! To nie było po angielsku. <laughs> Jest kurwa zajebany. <laughs> Dobrze, że nie ma cofania streamów, bo nikt nie zrobi shota. <laughs> Ja kurwa, faktycznie. Albo to przeczytałem. Ja, ja, to, ja to... Ja to przeczytałem i mówię rumuński, kurwa. Kurwa, nie mogę. Jednak ta feta źle na człowieka działa. <laughs> O kurwa. <laughs> Witam was z tej strony Sabal w kolejnym już trzecim odcinku z serwera globalnego TigerGhost. Moi drodzy, dziękuję za łapeczki w górę oraz komentarze. Więc jeśli wam się odcinek spodoba, to pamiętajcie o tym, że czym więcej łapeczek i komentarzy, tym więcej ludzi widzi ten film. Niestety, ale taki jest YouTube, więc muszę trochę sobie pożebrać. Moi drodzy, jak ktoś nie wie, jak wejść na ten serwer, polecam wejść do linka w opisie. Przeniesie was do pierwszego odcinka i w tamtym odcinku w pierwszej minucie tłumaczę, jak wejść na serwer, bo to jest serwer zamknięty, czyli nie ma rejestracji otwartej. Więc przejdźmy do odcineczka. Pieee... Wszystko ja plus siedem. Easy, łatwo, tak będzie. Nie lubię tej gry, kurwa. No ale nie patrzę.
Tyle powiem, tyle powiem. dwudziestego czwartego w piątek od godziny dwudziestej odbył się event rybacki. Jest to chyba najlepszy event na globalu, tak mi się przynajmniej wydaje, jeżeli chodzi o drop. Event jest dosyć prosty, polega na wyłowieniu puzli i ułożeniu ich. Co do ilości ludzi, jaka tam była, no każdy channel wyglądał tak, jak tutaj widzicie w tle. Plus minus oczywiście e, Hunio tych ludzi gra e, najwięcej. Natomiast samo układanie nie jest zbyt proste, jeśli ma się we krwi trochę procent. Zrobiliśmy sobie z widzami pewien challenge, ale chyba lepiej nie wspominać o nim na YouTubie, e, bo by wyszło trochę patologicznie, ale mówię, żeby była najlepsza skrzynia, czyli D, co posiada trzy otwarcia, trzeba się zmieścić w dziesięciu puzelkach. Skrzynia średnia to jest chyba dwadzieścia pięć, no i powyżej jest to skrzynia mała, czyli jedno otwarcie. Ze skrzyni rybaka leci medal bohatera, który zwiększa damage o trzydzieści procent. Jedyny problem tego medala jest taki, że nie można użyć to z, z zaranką, czyli eliksirem sto procent na doświadczenie, dlatego zbytnio na tym medalu mi nie zależało, gdyż działa jedynie na dwadzieścia cztery godziny, a przy ekspieniu V dwa, gdzie już przy takim levelu, no było łatwe do ogarnięcia, jeżeli chodzi o pół spota, czy tam większość spota, no medal de facto nic mi nie zmienia, dlatego ja i tak na zarance sobie ekspiłem. Otwierałem to po to, żeby wyciągnąć dodania, bo one są najdroższe, wiecie, jakoś itemy trzeba zmiksować. Same miksy nie są aż tak drogie, ale dodania, no to już są, są wyższe cebuliony. Na serwerze od początku jego istnienia, czyli już prawie od tygodnia, istnieje taki event jak Boss e, Światów bodajże, chyba tak się nazywa. Polega to na tym, że co trzy godziny jest rzucany na losową mapę losowy boss, który ma dosyć większy damage, ale nie ma regeneracji H P. Polega na zbiciu tego bossa i w zależności od twojego damage'a i miejsca w tabeli, w rankingu, jaki tam damage spełniłeś, dostajesz odpowiednią nagrodę, plus dostajesz takie specjalne tygrysie punkty, które możesz wydać w item shopie w specjalnej zakładce do tego przeznaczonej, więc w sumie to tyle. Jeżeli chodzi o koszt tych tygrysich punktów albo o to, co mogę za nie kupić, no to mniej więcej musiałbym być przynajmniej na piętnastu bossach, być pierwszy w rankingu, czy tam w pierwszy, pierwszej dziesiątce, to być może jakiś fajny item bym, bym kupił, ale powiem wam, że wystarczy nabić dziesięć tysięcy damage'a i już macie tą początkową nagrodę, najsłabszą, przynajmniej chyba tak to działa, która e, daje wam możliwość kupienia auto eliksira z item shopa, więc powiem wam szczerze, nawet jak e, macie mały damage, słabe E Q i nic nie robicie, to wystarczy nabić dziesięć ka, użyć parę skilli i już jakąś tam nagrodę pocieszenia dostajecie, więc o tyle dobrze, że coś za to jest, a nie wychodzicie z pustymi rękoma, gdy tam jakaś topka przyjdzie albo jakiś większy level. Był update itemów, zrobiłem sobie.
Patrzcie na to. Jeee, wymiksowane, wymiksowane. Poszło dziesięć zmianek na jebane dwadzieścia diabły. Uwaga, uwaga, na kostium. Jeee! Zajebiste, nie? Uwaga, uwaga, na zbroję. Jeee! Zajebiste, nie? Takie update'y wieczorem Sabalski robi przy alkoholu, jak nie robi streama. Co ja tu będę pokazywał, jak się gra? Co wy, co wy tutaj chcecie ode mnie? No nic, jedziemy. Co, po co ja to ściągnąłem? Sel. <laughs> A to się zajebałem, kurwa. <laughs> Ten tego. Ja to chyba muszę przes- przestać ćpać, mi się wydaje, że jednak ćpańsko źle, źle mi robi, źle mi robi, ewidentnie. Następnego dnia, czyli w sobotę, była mega promocja na alchemię w item shopie. Była tam skrzynia, nazywa się chyba Smocza Skrzynia Plus, czy jakoś tak. Możecie mnie poprawić, bo nazwy nie, nie pamiętam. Polegało to na tym, że dostajecie jedenaście korów i macie szansę od razu na e, szlifowane bodajże, więc no, wydałem na to tysiąc y, polskich złotóweczek, myśląc, że coś mi wbije. A czy mi wbije? Sami się przekonajcie. Jedziemy. Trzy legendy. Jedna. <laughs> Cztery. No nie pierdol. Pięć.
No i ten tego. Yy. O kurwa, panie, ale wartości nie ma. Średnia wartość, o. Wa o kurwa, pa o kurwa, o kurwa, panie Januszu. Fakt, nie ma odporności na obrażenia, ale lepsze to niż gówno. Jedziemy wyżej. To jest perfekt waszym zdaniem. No i pięknie, kurwa, no i pięknie, blok jest. Jest blok, plus jeden. Jest blok. <laughs> Ale są dwa razy błyskawice, więc... Znaczy to jest bez bonusów. <laughs> Kurwa, nie mogę. <laughs> To piękny ten granacik, powiem. Pięk, piękny, pie, pie, piękny, kurwa. <laughs> Bez bonusów, kurwa. <laughs> Ja wiem, że tam śmiech, ale śmiechłem, nie? Kurwa. Eee, <laughs> nic, kurwa, nie weszło. Pierdolę, walimy to, kurwa, co ja pizda jestem. To zostawiam, jedziemy dalej. Chuj. Najwyżej co? Jesteśmy tutaj po to, żeby się bawić, nie? Nie? Kurwa. Ty kurwo! O, ale, o kurwa, perfekt wszedł. <laughs> Zobaczcie. Wszedł perfekt. <laughs> O, jest okej, jest okej. Przynajmniej o tyle dobrze, o tyle dobrze, jest okej. Okay. O! O! <laughs> Kurwa nie. Pięknie! To jest piękne! To jest kurwa po prostu przepiękne. Żeby jeszcze H P z- <laughs> I chuj z tym jadeitem, nic więcej nie zrobię. Jadeit kurwa do wyjebania. Dobra, jakie są plany moje odnośnie alchemii? Ja tego perfa Rubina włożę i ja wiem, że nie jest mitycznym i nie będę miał bonusa z koła, tego chyba dwadzieścia procent więcej do bonusów, ale na niego nie liczę, bo ja i tak nie mam ani Jadeita, ani Szafira, ani nawet Rubina na poziomie przynajmniej matowym, jeżeli chodzi o mitycznym, więc ja to powiedziałem, że to walę. Kiedyś w przyszłości, jak będę robił alchemię, to najwyżej go wyciągnę i będę płakał, że że e, taki item sobie spaliłem czy coś, ale mówię, na ten moment sto pięćdziesiąt do wartości, e, tam ileś tam średnich, to jest mega boost, więc ja jestem zmuszony to włożyć, niż licząc na cud, że może coś wejdzie, a i tak pewnie bym go spalił i zostałbym z niczym. Nie mogę tak ryzykować, nie jestem takim bogatym człowiekiem, dlatego postanowiłem, że ja to e, zostawię. Dodatkowo przyszłe rzeczy, jakie będę robił, to raczej szarfy. Jeżeli miałbym pakować złotóweczki w item shopa, to raczej bym robił szarfy, bo szarfa to jest pewny damage. Czyli mamy już alchemię na poziomie zwykłym, legendarnym, plus jeszcze szarfa z jakimś tam wkładem i to jest pewny damage, który mogę z tej gry wyciągnąć, bo jeżeli ja bym dalej pakował w alchemię, szansa na to, że mi coś wejdzie, nie jest zbyt duża i powiem wam szczerze, jest duża szansa, że zostałbym na końcu z niczym, dlatego ja wolę robić to krokami, etapami, boostować sobie damage niż liczyć na to, że będzie jakiś cud i faktycznie wtedy bym miał duży boost, o wiele większy, jakbym miał szczęście do damage'a, niż robiąc zwykłą szarfę, tudzież yy, yy, wkładając tą alchemię, ale ja nie mogę ryzykować i nie mogę sobie na to pozwolić, dlatego ja postanowiłem, taka jest moja decyzja, że na razie będziemy jechać na trzy kamienie, czyli diament, onyx yy, oraz yy, rubin, plus tam jeszcze ten granat, bo ma odporność na błyskawice, więc w grocie mi się to jak najbardziej przyda. I moi drodzy, na tym zakończymy ten odcinek. Dzisiaj krótszy, piętnastominutowy ponad bodajże chyba wyjdzie, ale no mówię, mam nadzieję, że był treściwy i wam się podobał, więc jeżeli tak było, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komen- komentarz i kolejny odcinek pojawi się za dwa dni raczej, bo mam tyle materiału, że trzeba coraz częściej te odcinki wrzucać i mam nadzieję, że widzi- zobaczymy się na streamie, że ja was zobaczę na streamie i będziecie razem ze mną przeżywać te super momenty. Trzymajcie się, do widzenia i miłego dnia.